Siemanko, z tej strony Mati i dzisiaj ze mną jest.
Borat?
I są jeszcze dwa inne
I Dientrok.
Coś ma.
murzyny typu Kasper i Fuck David, tylko że oni się coś ostatnio kłócą z Rokiem i po prostu nawet teraz na minifarma nie możemy spokojnie zagrać, bo się wszyscy kłócą, a póki się wszyscy nie pogodzą, to nikt nie nagra. Bo jak widzicie, Kasper przejął można powiedzieć i Kasper przejął charakter, o właśnie, tak mało grzecznie mówiąc, charakter Dawida i nie grzej się tutaj przy tym, nie wolno.
Charakter.
Charakter Dawida na przykład zaczynał już spamować, takie różne słowa leciały, tutaj na czatu wam pokażę. No, także, no. Kasper, pilnuj się, jeżeli oglądasz ten film, pilnuj się, bo naprawdę,
Bo tajna policja się złapie.
na razie jesteś na czerwonym polu, przeszedłeś na czerwone pole, czyli jeszcze jeden błąd i wylatujesz. Dawid jest od dawna nawet na czarnym polu, czyli na polu, z którego powinien zostać wywalony i nie przyjęty jeszcze raz. No, także co panowie, zaczynamy. Co robimy?
No.
Co dzisiaj robimy?
Generalnie muszę zdobyć siekierę, zdobyć drewno i skończyć swój dom, żeby w
Jest trochę ciemno. Ciemno jest.
Masz siekierę.
końcu mieć jakiekolwiek schronienie.
Wiesz co, to może tak, tutaj masz siekierę, co ci Rok tam rzucił i tak.
Potem zrobię sobie piwnicę i... O, dzięki.
Ja sobie może wezmę kaktuska, pójdę sobie przepalać. Będzie to trochę więcej
Idę do lasu dla cieci.
Wiecie co, chyba sobie posadzę trochę więcej kaktusków, ale nie wiem, czy to będzie bezpieczne ze względu na tych murzynów tutaj.
Możemy zrobić farmę teoretycznie.
Wiem, zrobię później, tylko na razie mi trzeba na...
Jaką?
Chociaż wiesz co, może że jednak faktycznie zrobimy farmę, dobra.
Ty, Rok, weź ze zdobądź jakieś te świetlówki i ten.
Rocklarces, pomagasz mi robić farmę?
Okej, Mati.
No bo to w takim razie... Ej, ty!
Rok, zdobądź sobie jakieś świetlówki.
Ty! Bo raz wróćcie tu. Widzisz tą tabliczkę?
Zakaz ciecia, ale ja nie jestem cieciem.
Ale tu chodzi o inne cięcie i masz, wiesz jak idź?
<laughs>
Idź tak jak ja teraz idę, w tamtą stronę.
No wiem, i tak miałem sosny zdobyć w sumie to. Dobra.
No, w tamtą stronę. Tam za twoim domem jest dużo drzew, także tam sobie możesz ciąć do woli. Dobra.
No ale ja potrzebuję akurat świerków, wiecie, tych ciemnych.
No to wiesz, gdzie są świerki? Idź tak jak na Dawida dom.
BTW ktoś by mi załatwił jakieś ten świeczki, żeby mi oświetlić plac budowy.
Wiesz, Borat, świerki są tak jak idziesz na dom Dawida cały czas prosto. Tam za domem Dawida są. A my rok musimy iść mierzyć, także tak, trzeba iść na pustynię.
A no.
Po więcej tego materiału. Także ja zrobię mechanizm,
To teraz.
Po piach idziecie?
który będzie spryskiwał.
Czy sandstone?
A więc tak, przygotujmy się na to. Kurde, nie włączyłem tego. Minutnika. Dobra, to będziemy mieli nawet 20 minut. Idę sobie już właśnie sobie włączę na telefonie ten. Gdzie to jest? Gdzie tutaj mam stoper? O matko.
A, są faktycznie, dobra.
Alarmy. Co to chyba nie alarmy. Czym to się ustawiało? Stoper. Nie mam tu stoperu? W każdym telefonie jest stoper. Gdzie to jest? Zgubiłem stoper? Stoper, stoper. Zaskoczony jestem.
Dobra, więc szybciutko idziemy na sklep Play i szybko sobie zainstalujemy panel.
To ja ci mogę włączyć na swoim telefonie.
No to włącz, włącz. Im szybciej, tym lepiej. Jest 45. A kurde, to nie on idzie.
Dobra, włączyłem.
Dobra, to masz teraz patrzysz na czas, także powiedz mi, jak będzie już tak około 20 minut.
To mi trochę przypomni, jakbym zapomniał.
Uprzedź mnie, dobra. To tak, musimy się przygotować, więc ja sobie wezmę tak, dwa kilofy z górnej półki.
Ej, a tak właściwie to i ten. Iść z wami pomóc, czy nie trzeba?
Nie, nie, ty sobie możesz dom budować, bo nawet nie wiem, bo już niedługo kończymy ten sezon, bo zaczynamy inny sezon, zresztą niedługo zobaczycie. I drugi sezon będzie nawet dostępny dla was, tylko niestety dla nielicznych.
No.
Dobra. Kaktusa na razie schowamy, bo nam niepotrzebny. I tak.
Będzie bardzo ścisła whitelista.
Aha, wiem, muszę zamknąć na początku rok, chodź, bo zamkniemy moją publiczną fabrykę konopi. Ale tak, miały być shadery, tylko że coś nie mogli wejść na serwer przez shadery, tak.
Ej, abyście załatwili. Ej, Mati, masz trochę tego? Nie wiem, czy mam, powinien mieć tam w zapasie coś, ale w razie czego masz trochę tego? No. Cobblestone'a, kobla albo samego stone'a, bo muszę zrobić.
Tobie pozwalam wziąć, tylko powiedz mi, ile bierzesz, żebym też wiedział, ile nasz ten, ile przeznaczyć później na inne rzeczy.
No nie wiem, no będę musiał zrobić piwnicę od środka, to pewnie tak ze dwa staki, bo, ale część będę robił sam, więc daj ile masz po prostu.
To se tam weź ode mnie, bo ja teraz z Rokiem jesteśmy zajęci.
Chociaż nie wiem.
Dobra, także publiczna fabryczka konopi została zamknięta. Teraz jest już tylko prywatna. Znaczy jeszcze nie ma, ale będzie. W ogóle teraz się zajmę chyba szklarniami, później się zajmę magazynem. Bo magazyn widzicie taki trochę niezaniedbany, tutaj jakieś takie coś się dzieje, a nie wiadomo co tam. Dobra, wszystko. Dobra.
O, jest komul, dobra.
A więc tak, zaczniemy od tego, że trzeba iść po piasek, więc trzeba mi łopatę. Idziemy po piasek, Rok, szukaj pustyni.
No jest jakaś w pobliżu, czy nie ma?
No właśnie nie wiem, szukaj właśnie, ja to wyjdę na tą górkę się rozejrzeć troszkę, ale...
Włączamy dzisiaj moby?
Już były włączone tyle, właśnie, czemu nie włączyłem? A dobra, nie mam jedzenia przy sobie, to nie włączę, bo zaraz się będę musiał wracać. W ogóle, bo one przeszkadzają nam strasznie w budowaniu. To co innego, jeżeli jest tak, na przykład iść gdzieś w kopalnię, wtedy można nawet włączyć i harda, ale jeżeli się buduje, to przeszkadzają, strasznie przeszkadzają, zwłaszcza w nocy. Dobra, widzę gdzieś jakąś inne górki, tam widzę, a to nie ma takiej.
Pożyczyłem sobie piątkę żelaza, jakby coś.
Ty żulu.
<laughs>
No, potem oddasz.
A, pobiegam tutaj trochę po jaskiniach okolicznych i będzie znowu.
A tak widzisz coś, czy nie?
Co?
No jakieś pustynie.
Szyby se też od razu wezmę.
Nie, tylko sam... Ale czekaj, o tam jest ten. Jakieś jeziorko. Daleko, jest trochę piachu.
No wiem, ale to by przydała się pustynia, no kurde patrz, no jak chcesz to nie ma.
Ja do twojej kolejki.
Chociaż gdzieś skądś kaktusy wziąłem, także...
Twojej kolejki jadę. Ej, Dawid jest w twojej kolejce.
Skąd wiesz?
Idę chyba na piechotę. No bo widzę.
Gdzie jesteś?
Chcesz, to go mogę przepędzić.
Wiesz to pilnuj, żeby skrzynek nie otwierali, popilnuj ich tam na shifcie gdzieś się schowa i trzymaj ich tam, popilnuj. Jak coś będą robić, to alarmy.
No to ja przyjdę.
Nie, ty masz mi pomóc kopać piachu.
Też nie obudowany. What the fuck? I on tutaj się kręci? Po tych tunelach?
No w tej kolejce w stronę domu Matiego.
No na razie... A, są tu.
O, Borat leży zaraz, Borat zaraz.
O, bijesz ich?
No wyganiam!
Zabili cię, czy ty ich?
Dobrze, nie, Kacpra. Kasper został zabity przez Borata. Bo, a, Borat, dobry jesteś.
<laughs>
Borat, Borat.
Jak tam ci trzeba pomocy, to mów, to ja tam szybko przyjdę.
Mhm, będę musiał zacenzurować czat. Będę się musiał
No to cię wklei jakiś obrazek.
Nie, nie wkleję obrazka, tylko zrobię takie rozmazane. <laughs>
Patrz ile piasku. Ja to tylko sobie wyłączył.
Wiesz co? Żeby...
Nie lubię psuć środowiska, ale muszę je niestety, bo trzeba mi dużo piachu. Wiecie, to i tak za mało, tak za mało tego tutaj jest.
Ale ja, tutaj patrz. Ale tu w środku jest.
Gdzie?
<laughs> Producent jogurciku to roku.
Mhm.
<laughs>
Jak to się pisze? Kilaurę?
Co? Skończyła mi się łopata.
Oj tam. To i co zrób drewnianą. Mi już dwie poszły. No weźmiemy sobie to.
Czekaj.
Będę patrolował wagonikiem te tory, dobra?
Tylko się naucz obsługi. Tam potem jak już jedzie, tam przy końcu musisz tylko shifta kliknąć, on już sobie tam zaraz sam jeszcze dojedzie.
Po co?
No, on se dalej wiedzie sam, no. Wiem, żeby tego nie rozbijać.
Nie musisz tam nic klikać, tylko po prostu jak już wjedziesz na ten taki dziwny tor, taki z guziczkiem można powiedzieć, to już wysiadasz. On klika shifta, on już sobie dojedzie. Ten mechanizm jest już troszkę zbugowany, ale...
A na razie chyba nie będą tu wchodzić, będę tu pilnował.
Wiecie, na drugim sezonie to się będzie działo, będzie teksturpak, będzie serwer dedykowany, jeżeli się tylko uda i będziemy grać. Oczywiście będzie kupowany przeze mnie lub też będzie sponsorowany przez hosting, jeżeli nam pozwolą, ale wątpię w to chyba.
A free servers to nie jest to samo. Borat dźwięki byś może troszeczkę ogarnął. Bo tam u ciebie słychać.
Dudni u mnie ta kolejka, sorry.
Macie półtorej staka. Chcesz?
Tutaj jest taka to za mało, mi trzeba, wiesz, z 4 staków zrobimy tylko stack tego, sandstone'a, a ze sandstone'a będzie ogólnie cała konstrukcja tego.
No, okej, wszystko.
A co będziemy budować? A, na te, na kaktusy?
Na kaktusy i trzeba kaktusy też rozmnażać, powinniśmy teraz gdzieś zostawić takie ten pomocnicze, no ale dobra. Czekaj, ja jeszcze trzeba co najmniej stack na wierzch, na to, żeby kaktusy na tym rosły. Bo wiecie, jest taki pewien sposób, że kaktusy same się zbierają. Trzeba będzie zrobić hopper, czyli Borat, idziesz zaraz po żelazo.
No dobra, ogarnę tam, i tak miałem wyjść.
I musisz mi przynieść co najmniej 10, bo chyba tyle mi co najmniej starczy.
Tylko jest problem, że jak ja mam tu pilnować ich, to...
No a my już się tam wracamy, tylko dokopię jeszcze do staka. Rok, ty już się tam wracaj, pilnuj. Ja tu dokopię.
No dobra, to ja lecę, tylko czekaj.
Dobra, to ja...
A nie, mam kilofa. A jakby co, mam jeszcze 5 tych, to sobie przetopię w domu i zrobię. Okej.
Tak co najmniej z 8 jest mi potrzebne na hoppera. Na pewno. Bo ja nie chcę, żeby to mi znikało.
Gdzie oni są?
Dobra, teraz nie wiem, skąd przyszliśmy, ale chyba stamtąd, jeżeli się dobrze wiem.
Ej, oni chyba gdzieś... A czekajcie. Nie, dobra.
Zachód jest tam, tak?
Oni są gdzieś w ten, w domu.
Nie, tam jest wschód. Aha, czyli zachód jest tam, czyli dobrze idę.
W samą stronę takiej dużej góry.
Wiem, wiem, wiem. Już poznaję tereny. Tam.
Ej, ja proponuję podejść do tej wioski koło bagien.
Tam to
Borat, Dawid już tam był.
Może mają diamenty. A, no to nie ma po co.
No, Roch, jak tam z czasem?
Dobra, pooglądam.
Czekaj, sprawdzę.
Pójdę do jaskini tutaj. Koło mojej chałupy była to...
7,5 minuty.
Bo wiecie, czas leci szybko, jak się nagrywa, jak się nie nagrywa, to leci wolno. Dobra, to nagramy dzisiaj dwa odcinki, jeden po drugim.
Jak ostatnio.
Oj, tam. Wiesz, ogólnie teraz rok będę chyba musiał tylko solo nagrywać LS-a, póki Dawid się nie... Chociaż na Dawida mam sposób, ale ty z Dawidem jesteś, nie? To chociaż nie musi się do niego odzywać, o niego będzie słychać o niego, a ten...
Nie, nie chcę z nim.
Ty sobie go wyciszysz na TS-ie czy coś.
Nie, bo będzie głupio brzmieć.
Zostaw. No jak będzie głupio brzmieć? No trudno, jakoś tak jeden...
No, z twojej perspektywy nie, ale ogólnie.
No to trudno. Jak po prostu będzie się sobie przerywać, to trudno. To po prostu będę mówił Dawidowi, żeby się uciszył. Bo on jest murzynem. I nie ogarem. Bo on tak o nas mówi, nie? Może po prostu zazdrości. Zazdrości ci, jak się tak ładnie montujesz. Dobra. Ewentualnie jak co, to jeden hopper stąd zapierniczymy. Dobra, teraz tak.
Iść po żelazo, czy nie?
Granice farmy. Na ile zrobimy farmę? Trzeba wziąć dirta, bo do tego...
Robimy pod ziemią, czy gdzie?
Nie, nad ziemią będzie tak fajnie, już mam fajne plany, tylko chodź, idziemy. Weź tylko zrób jakąś łopatę żelazną, czy coś, albo kamienny zrób. I możemy iść.
I weź też jakieś tam wiaderko z wodą i weź napełnij do nich wody, bo musimy zrobić nieskończone źródełko wody.
To A masz wiadro?
A wy gdzie teraz idziecie?
Nie ma, nie mam, ty masz, tam u mnie będą gdzieś wiadra, w tych jakiejś skrzynce bez pod... What the fuck?
Gdzie wy teraz idziecie?
Shit.
Po to żelazo też?
Dobra, idziemy do Kaspra, może ma coś ciekawego.
O, mamy się.
Ale co on tu pobudował? O, idą tutaj, patrzą, chyba ktoś, Dawid tutaj chodzi.
Ja jestem w tym starym wąwozie, do którego kiedyś wpadłem. Aczkolwiek chyba już tu wszystko splądrowaliśmy, Mati. Pamiętasz? Mati.
Miedzy!
Shit. Uff, przeżyłem.
<laughs> Biedy.
Ach, nie będę już im pisał.
A czemu posadziłeś trzcinę ten w wodzie?
Ja? Nie, to weź ją usuń, to widocznie Dawid się znowu bawił.
No, gdzie tu było posadzone?
Dobra, tu musisz mi pomóc trochę wyprościć, jak masz łopatę.
Idę.
Tutaj.
Dwie. Nie patrz na mnie.
Tutaj, tą górkę trzeba skopać na równo, na ten poziom trzeba skopać.
Gdzie wy teraz budujecie?
Ty masz te cheatorę, to sobie odpal tam.
O. Coś mam. Może odnajdę żelazo.
Jeszcze jeden rządek rok skop.
Wiem, ale coś zrobiłem dziurę i szukam dirta w ekwipunku.
<laughs> Gdzież to szukam?
A gdzie wy teraz budujecie w ogóle?
My budujemy farmę i tu trzeba będzie kolejkę doprowadzić i doprowadzimy ją, to znaczy, że trzeba nam będzie dużo redstone'u, czyli będziemy mieli...
Tutaj za farmą jest zboże. A tam resztą widziałem, że masz, jak szukałem wiaderek.
Ale mi trzeba tak z 8 staków, bo aż nie, może przesadziłem, ale tak z 4 staki na pewno trzeba, bo trzeba na repeatery, chyba że wiesz, to nie będziemy marnować na repeatery redstone'a. Tylko po prostu zrobimy starożytny sposób, jeżeli jeszcze działa, na przedłużanie, czyli tak, tu pochodnia i wszystko idzie dalej. Taka negacja można powiedzieć wtedy. I zrobimy to wszystko aż do pewnego... No i też jest oczywiście szybsze niż repeater, bo repeater nawet jeżeli ma ustawione, nie ma opóźnienia, to i tak jest takie opóźnienie na repeaterze.
Tam jest opóźnienie lekkie.
No, a na tym sposobie co my mamy, to nie ma. Chociaż wiesz, może 3-4 sekundy szybciej będzie szybciej, nie?
Mogę jeszcze równać coś?
Co?
Tyle.
Teraz tylko trawkę, teraz trzeba trawę, bo to chcę zrobić to...
To tyle starczy.
Chcę to zrobić o wymiarach nieparzystych, musi być o wymiarach nieparzystych, czyli 12 na 12 nie opada, 15 na 15 może zrobimy, co ty na to?
To zarośnie. A, tu.
Niedługo skończymy tą grę, ale wiecie co, niedługo skończymy też na tym save'ie grę, ale damy wam save'a, damy wam wszystkie możliwości i po prostu będziecie sobie grać na tym, będziecie mogli sobie budować dalej i tak dalej.
Ja bym lepiej zrobił tak, jak woda jest.
No, dobudować, oj, coś się, a nie, dobra, to tylko fraps, to tylko fraps, dobra, to ty tutaj, ja tutaj zacznę mierzyć.
I od razu powiem, że drugi sezon będzie na pluginach Bukkit, ale tam będą też pluginy, które urozmaicą wam grę.
Czekaj, raz.
W jakiś tam sposób.
Zobaczmy, czy jest środek. Zerwamy tego coś. Nie ma środka, więc tak ma być. Teraz tutaj trzeba raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 15. No i teraz trzeba tylko znaleźć to coś. Tak, jest równy kwadrat chyba, nie?
No.
No, takich wymiarów to by było. Ewentualnie możemy to powiększyć, ale nie wiem, czy to się opłaca, czy nie. Bo to będzie kilkupiętrowe, tak jest te 3 piętra się walnie.
No tu jest chyba sam środek.
No tu jest środek, mówisz, tak? Dobra, to dobrze zrobiłeś, że... Dobrze zrobiłeś, tylko masz łopatkę, byś mi dał, podrzuciłbyś mi tutaj, bo teraz tu trzeba dużo trochę wykopać.
Mi się zdaje, ale zaraz, czekaj, zaraz zobaczę.
O, dziękować bardzo.
Masz.
Murzyny do mnie weszły. Musiałem zamilknąć na chwilę.
No, ja słyszałem się.
Dobra, to teraz tak. Tu. Może starczy na samą obwodnicę. Tu. Oj, nawet nie starczy na jeden róg, no mogłem się tego spodziewać. Jeden stack starczy na nie cały stack, tylko jeden, no to starczy na tyle. A więc trzeba dorobić jeszcze jeden stack. Patrzcie tutaj. Marian, idź szukaj piachu gdzieś do kopu. Bo z tego co widzę, to nam nawet nie starczy.
To idę. Ale ja pójdę do twojego domu, kobla wezmę i porobię sporo.
Na parter nam nawet nie starczy. Jak tam z czasem?
Już ci mówię. 15 minut będzie.
No trochę ponad, bo nagrywam troszeczkę dłużej.
Zaraz tam.
Nie. No bo dojście do tej szklarni nie będzie jako tako z podwórka, tylko właśnie kolejką.
No tak mniej więcej.
Tam się będzie właśnie jechać, ale to na razie zrobimy tylko takie wejście w podziemie. Dobra, dobra, tak, to jeszcze mogę śmiało dorzucić to, bo jeszcze kaktusów nie będziemy siali. Zaraz będzie najgorsze. Przyniosłeś mi wiaderko? Nie, chyba, nie? Nie przyniosłem. A to przynieś, napełnij obydwa wodą.
Mam dwa przy sobie. To nic ci?
Tylko tak, żeby nie, no i przynieś mi tutaj.
Są napełnione.
Przydało.
To już idę.
Pasowałoby. Będzie mi lepiej. O, Borat wrócił, albo się przynajmniej odciszył.
Słuchajcie, dalej ten? Dalej potrzebujecie tego żelaza, czy nie?
Tak, dalej, ale nieważne. Gdzie jest ten Dawid? Czy pies?
O, pieski znalazłem, tylko nie mam kości.
Tutaj na dole.
A znalazłem też lochy, mam węgiel.
Fabrykę kaktusa. Dobra, woda.
Tutaj wystarczyłoby zrobić kiedyś takie źródełko, ale dla przyzwoitości zrobimy 4 na 4. Opa. O, kozeczka, jak zwykle. Dobra. Teraz tak, tu się rozlewaj wodą. No właśnie, to są te problemy jak zwykle. O,
O, znalazłem trochę jeszcze żelaza, teraz się z tym wrócę.
bo ja chcę, żeby wszystko się spływało idealnie do środka. To miejsce.
A tam żelazo jest właściwie potrzebne do farmy?
No, na tego jest mi potrzebne.
Słuchaj?
Dobra.
Komu? Komu niby nie pomocy nie oferuje?
Matiemu.
Patrzę się na mnie takie dwa. <laughs> Takie dwa typy. Dobra, prawie się udało.
Dwa cygany.
Bora złodzieja.
<laughs>
Dobra. Teraz tak, wszystko spływa do środka, tylko trochę, żeby to spierniczyło. Fucking, trzeba to zbudować.
Nie, tak naprawdę.
Ja to zrobiłem, ponieważ tutaj muszą być
Kolejny fałszywy loch. Tylko trochę było żelaza i jeszcze wągiel.
wągiel. Kto nie lubi wągla? Wągiel jest święty. Wiecie jak? Dlaczego? Bo tutaj będą kaktusy. I dlatego też trzeba to zburzyć. Dla przyzwoitości to wszystko będzie obudowane później sandstone'em. Na razie będzie dirtowe. I tak. Matko, dobra. Tutaj musi iść... Czekajcie, czekajcie.
Ej, co wypada z nietoperza?
A jak myślisz?
Nic.
Tak było dość najoszczędniej. Dużo, tyle, zobaczcie, tyle kaktusów będzie w jednym piętrze.
Pytałem na wszelki wypadek, czy opłaca mi się go zabijać, czy nie.
Praktycznie tyle kaktusów by mi już wystarczyło, a policzcie sobie to razy tyle, tak? Tyle już mamy rzędów. I jeszcze policzcie sobie razy te. Razy fazy księżyca, znaczy co ja gadam, razy 3 piętra powiedzmy, bo tak chcę to zrobić mniej więcej. Oczywiście to potem...
O, w końcu jest coś większego. Może tym razem odnajdę jeszcze więcej tego żelaza. A, nie, wszędzie póki co wągiel odkrywkowy.
Bo założę kopalnię, kurde, tych.
Ech.
Dobra, patrzcie, tyle będzie. Wyobraźcie sobie wszystko jeszcze razy 2, kaktusy rosną razy 2, a zobaczcie sobie to jeszcze na 3 piętra. Z tego piętra wystarczyłoby mi tylko jedno piętro, wiem, ale ja chcę, wiecie, trochę wycisnąć z tej fabryki. No i dobra. Pomysł był od pana JJ-a. JJ-a, tak. Pomysł pana JJ-a mnie bardzo zainspirował. Teraz będę miał problem, bo... Czekajcie, pokażmy, puścimy wodę stąd i stąd. To muszą być chyba takie rzędy, o.
Tak, troszeczkę ją zedytujemy, nie będzie idealnie taka jak u JJ-a, wiadomo. Ale zedytujemy ją troszkę. Tabliczkę się później przyniesie i tak. Tutaj musi być woda, która jeszcze będzie zbierać to wszystko z innych rzędów. Aha, nie mam wody, co się dziwić. Tutaj będą takie rzędy.
Ile tego piasku przynieść?
Nie wiem, tak ze dwa staki może na razie starczą. Ej, na ile się woda...
To ja już więcej.
Na ile się woda rozlewa, to muszę wiedzieć.
Na 8 chyba.
Czyli tutaj by musiał być środek, czyli wszystko trzeba przesunąć o dwa kloce. Aż o dwa kloce, zobaczcie.
Ewentualnie potem drugą wodę wylać i dać tę tabliczkę. Na złączenie.
Czekajcie. No tak, o dwa kloce.
Spływa z górnej warstwy na dolną.
A więc trzeba... Dobrze, że wziąłem... Ojej, klateczka jak zwykle. Przez frapsa. No to sobie skopiemy szybciutko i z tym jedziemy. Ile minut? Jak tam z czasem?
Wągiel, wągiel, jeszcze raz wągiel. O, lawa.
To skoro tutaj ma być ten środek, to teraz trzeba... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wydaje, że tutaj trzeba... Hopa. Yeah! Jestem magiczny. I tak to ma właśnie wyglądać. Tylko że tu mają być takie spływy i tutaj musi być jeszcze jedna. Także trzeba będzie jeszcze przestawić jedną stronę. Więc tutaj jest.
Nagrywamy już 20 minutę.
A, także będziemy powoli żegnać i my zaczniemy po prostu nowy odcinek w tym samym momencie. A po prostu posklejam to i wrzucę to w innych czasach.
Czekaj. To ile jeszcze? Nagrywamy w sumie? Minutę?
Chciałbyś minutę. Chyba 20. Dobra, także żegnamy się, także graj dzisiaj ze mną. O, nara się
Więc raz.
Borat.
pożegnali.
I Borat, no.
Aha. Oraz ci dwaj murzyny na jasno, na zielono i na czarno. Nie pożegnają się, ale kończymy nagrywać i zaraz zaczynamy drugi odcinek.